Dobry, dobry widzowie! Dzisiaj sprawdzimy największe podróbki 99 nocy w lesie. To może być mega śmieszny odcinek, dlatego oglądajcie do końca, zostawcie suba i łapkę w górę. Pisałem 99 nocy w lesie i wyskoczyły mi takie gierki. I na przykład w to coś gra 10 tysięcy osób. 99 nocy w Dzikim Zachodzie. Sprawdzimy sobie najpopularniejszą grę na sam początek. <laughs> To jest takie samo jak w 99 nocach. Jak tam było, że wiecie, musicie uratować dzieci, to tutaj, no coś innego musicie zrobić. Dzień pierwszy. Ej, no normalnie to wygląda bardzo podobnie. Spróbujmy sobie zniszczyć drzewo, bo to się chyba robi zawsze na początku gry. Czemu mam twarz nuba? Ej, to jest chamskie. Ta gra mnie wyzywa od nuba. Dobra, o, mamy sadzonkę. Posadźmy i dodajmy do drewno. A, jeszcze musimy jedno drzewo. Dodajemy i wow, mamy! Jest, widzowie! <laughs> Patrzcie, co to za crafting? Taki na koniach. Uuu, możemy tutaj tworzyć rzeczy. Spoko, naprawdę spoko. Czy my tu mamy uratować jakieś dzieci? To jest oni są do złapania. My musimy łapać tu ludzi, a nie ich ratować. Sprawdźmy pierwszy budynek. To jest jakiś budynek. O nie, ja mam nadzieję... O, łóżko, że tutaj nic nie... <gasps> Węgiel! Że tu nic strasznego nie będzie w tej grze. Uuu, śrubencja. No spoko. Skrzynka! Jej! Uwaga! I co to? <gasps> Lampka! Ale super! Dajmy węgiel i mamy trzeci poziom! Ej, nice! To jest tak samo jak w tej grze. To podróbeczka z Chin naprawdę jest bardzo, widzowie, mocna. <gasps> Apteka! Ej, co tak blisko? Mega blisko ta apteka. Yo! Leczenie! Tu nam się przyda. Węgiel, kolejne coś. <laughs> I jakieś inne coś. Ej, patrzcie! Tu są koty w tej grze. A, to mnie bije! To jest wilk! To jest chyba coś w rodzaju wilka. Tylko taki miniaturkowy. Dobra, biję go! A, jest! <gasps> Stek! Ulala, <laughs> fajnie. Mamy kolejną skrzynkę. Uuu, lepsza siekiera! To podróbeczka jest bardzo podróbeczką. Ale w sumie fajna gierka. O nie, robi się noc. A, czyli w tej grze, skoro to jest podróbeczka, to w tej nocy też będzie jeleń? Albo ktoś inny. A, zobaczcie! To jest chyba jeleń, który będzie w tej grze. Ej, patrzcie! Co jest? <laughs> Nóż sobie normalnie tu leżał. Czy to jest jakieś dobre? Sprawdźmy. O! Uuu, dużo zadaje! Yo! I teraz jestem niepokonany. O nie! Czy to są kultyści w tej grze? Czekajcie, muszę ich zobaczyć z bliska. A! Co? A, co to jest? On mnie otruwa. Dobra, ja mam rewolwer jakiś. Pyk, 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 pyk. Dobra, o nie. Ej, to są kultyści w tej grze. Tacy trochę dziwni. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Co to jest? A, tu nic nie ma. O, czwarty level ogniska mamy! Joho! <laughs> Przez to, że spaliłem te ciała tych kultystów. Ale kto by się pytał? Ej, patrzcie, trader! Ja mu daję...
O! Ej, to jest to samo! To jest dosłownie to samo, co... Ej, jest jeszcze mapa tutaj tylko. To samo, co 99 nocy w lesie, ale weźmy mapę. Takiego czegoś nie było w 99 nocy w lesie. Aha, nie działa. No, co to za mapa? Mamy drugą noc. <laughs> Jeszcze chcę zobaczyć tego takiego aka jelenia, bo tutaj będzie jakiś inny jeleń. No zobaczmy, czy on będzie jakiś mocny. No super, jeleń mnie nawet nie zaatakował w tej grze. Oceniam gierkę takie 7 na 10. Nawet spoko. Druga gra nazywa się 99 dni w cave, czyli w jaskini. A wy widzowie, oceniajcie w komentarzu, która podróbka 99 nocy będzie najlepsza. Dobra, stwórzmy sobie jednoosobowe party, bo nie mam przyjaciół, jak coś, dlatego na jedną osobę. Ej, to dosłownie jesteśmy w kopalni. Yo! I tutaj zamiast drzew wykopujecie drewno. W sensie, co ja gadam? W sensie kamień. Wow! A to jest coal, to jest węgiel. Yo, o to super. I dodajemy do naszego pieca. I tutaj jest nawet crafting. <gasps> Co? To jest to samo prawie. Tylko co to jest jakiś log bench? Chociaż takich rzeczy nie ma. Ale było na przykład takie coś, takie coś. To wszystko jest w 99 nocy. Nawet wąż jest w tej grze. Patrzcie. A, bije mnie! Czemu wąż mnie bije? Jak się go bije? <laughs> No nie, co tak powoli? O, leży. Wow! Ulepszyliśmy na drugi level jego, nasz piecyk. I co teraz możemy zrobić? Chyba mapa się powiększyła. Ej, spróbujmy pójść gdzieś mega daleko i zobaczyć, czy grzyby... Co? To jest niemożliwe! Ta gra nie ma sensu! Czemu grzyby rosną w jaskini? Co? Ta gra w ogóle nie ma logiki. To jest 99 nocy w lesie z temu. No ale, o, szczur! Ej, patrzcie. Aha, on nic nie robi. Spoko. A, no te węże mnie gryzą. Uuu, pierwsza jakaś rzecz, widzowie. Uuu, skrzynka, nice. <laughs> Zobaczmy. I uwaga. Nie, serio. Metal! Co? To jest słabe. I czemu to jest trup? O, kolejna skrzynka. Tak, proszę. Uwaga i... Baseball. O, fajne. Ej, zrobimy teraz. O, masz! Uuu, to jest dobre! Na dwa hity. <laughs> Muszę wam to pokazać, widzowie. Posłuchajcie dźwięku, jak zjem surowe jedzenie. Patrzcie. Auć! <laughs> Ej! Co to jest? Ej, widzowie, tam coś jest. Uuu, co to? Myszojeleń! Chodź tu! O, co? Katanę dostałem, widzowie! Co jest? Ła, to jest mocne. O, mamy czwarty level ogniska. Spoczko. Zobaczmy, czy teraz nas zabije ten jeleń dziwny. Chociaż nawet nie wiem, czy to jest jeleń. Czy w tej grze jest tylko taka jedna rzecz? Tylko dosłownie taka kopalnia i nie ma w ogóle żadnego innego budynku. Bo tak chodzę i tylko takie coś widzę. Czyli tylko takie jakieś coś ze skrzynką. Aha, i to jest meta. O nie. <gasps> Noc jest. A, jeleń! W sensie to coś dziwne. Co? Ej, czemu na niego nie działa latarka? A, co on mi bije? Sierpowego mi sprzedał. To nie ma sensu. Ta gra nie działa. Ała. No nie, serio.
No, kolejne 99 nocy w Arktyce, czyli w zimie. O, zobaczcie, to jest to samo, co w 99 nocy w lesie. Tylko tym razem jesteśmy w zimnych krajach. Siema widzowie, jestem w Antarktydzie, <laughs> ale mam plecak z króliczkiem. Taki słodki plecak. Naprawdę spoko. Dobra, niszczymy drzewo. To się robi w każdym 99 nocy. Okej, chyba tyle mi starczy. I idziemy do ogniska. I... Wow! Wow, widzowie! Tu normalnie tutaj się robi aż, wiecie, nie ma śniegu. To jest fajne, mega zrobione. Ej, patrz, czekajcie, lis! <gasps> On nas bije! O nie, a masz. To jest jak w 99 nocy w lesie, tylko tutaj mamy lisa zimowego. <gasps> Jakiś pierwszy budynek! Jest jakaś dziewczynka z psem. Wow. Co? Ej, to jest crafting, że normalnie to jest jak 99 nocy w lesie, że możemy skraftować sobie na przykład, wiecie, żeby nam nie było tak zimno. O, kolejny domek, ale super. <gasps> Krzesło, wędka! Wow, ale <laughs> nie mogę jej podnieść. No ej, nie działa. <laughs> Drzewo bananowe? Fajnie. Wow, co jest? Czemu się stałem małpą nagle? Nie wiem, co się dzieje w tej grze. O, mamy też latarkę. To się nam przyda. Ej, ciekawe, jaki tu jest jeleń dziwny. <laughs> To pewnie ten z obrazka na grze. To będzie ci dziwne. O! Widzowie! Co to jest? To jest... Ja nie mogę! Takie coś będzie na... Aaaa! To było dziwne, naprawdę. Myślałem, że on mnie zaatakuje. O, mamy trzeci level! <laughs> Nice! Widzowie, ta gra ma najstraszniejszego potwora z wszystkich. Oprócz tego plecaczka, bo on jest słodki. O, ej, czekajcie. Uratujmy jakiegoś rasta. Dobra, idę go uratować. O, patrzcie, znalazłem coś. Może tu będzie do uratowania dzieciaczek. <gasps> Ryba. O, co to? Jakieś gremliny. Jak się bije? Nie mam czym bić! Oła, oła, nie mam nic do bicia! Co? Patrzcie! <gasps> Czy to jest jakaś najlepsza, najbardziej rzadka skrzynka w grze? Hmm? No tak wygląda, jak jakaś skrzynka. <gasps> Co? Co to jest w ogóle? Aha, to jest leczenie. Co to jakiś bawoł mnie goni, widzowie? Nie wiem, co mam z nim zrobić. Na wędkę! Nie działa, o nie. Dobra, masz. A masz? Co, ile on zadaje? Co? Uciekam! Nie. Czemu to się nagle tyle potworów dziwnych pokazało? Co to jest? Jeszcze, o nie, noc się robi. Nie, jeszcze jakiś pingwin. A masz, on tu wejdzie? O ja, ale fart. O nie! O nie, co to jest? I mogę go latar... Co to się dzieje? Ta gra jest jakaś popsuta. <laughs> Nie, co to za jakieś efekty były? Patrzcie! Co to jest? Co? On tu Jezu, myślałem, że on tu może wejść. Nie, on jest straszny. Wpadłem gdzieś, wpadłem gdzieś. No nie mogę, co to? Nie, idź stąd, jak to się świeci? My się widzimy już pojutrze o 16:00, a ja idę płakać. Pa, pa.